Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pani Maria Kohut, pomysłodawczyni bardzo ciekawej akcji, która ma miejsce w Koniakowie właśnie od dwudziestego siódmego tego roku właśnie do trzeciego stycznia roku dwa tysiące szesnastego. A projekt zwie się Wełna bezwartościowa czy bezcenna. Witam Pani Mario. Halo, jesteśmy.
Dzień dobry, witam, witam, tak, witam bardzo serdecznie, witam.
Witam. Pani Mario, tak jak już wspomniałem, tutaj Pani jest pomysłodawczynią te, tego projektu Wełna bezwartościowa czy bezcenna. Skąd się wziął ten pomysł, że tak powiem, w Pani głowie?
To znaczy tutaj lokalnie zajmujemy się razem z mężem pasterstwem, on, on baca już tutaj na terenie Koniakowa, Beskidu Śląskiego i również Żywieckiego w tym roku też wypasamy na dość szerokich terenach, ponad tysiąc sto owiec. Także no ta wełna zostaje i co roku zostaje tej wełny coraz więcej. No i serce, serce nas boli przede wszystkim, bo, bo generalnie no jest ona oddawana przez większość hodowców, nie tylko przez nas, ale przez większość hodowców w ogóle w Polsce praktycznie za darmo do, do skupu wełny i, i z tą wełną na dzień dzisiejszy no po prostu zawsze był problem, nie ma co, co, co z tym zrobić. Dlatego no myśmy tak szukamy już od kilku lat jakiegoś pomysłu, jak tą wełnę, jak przywrócić jej te walory e, takie zdrowotne, walory e, takie użytkowe, żeby ona po prostu nabrała na, na nowo tego znaczenia tutaj i lokalnego, i, i, i szerzej po prostu dla turystów.
Mhm. Czyli jak gdyby wracamy do korzeni, bo ja doskonale pamiętam, jak moja mama jeszcze robiła mi tak zwane kopytka z wełny, też to robiła od początku do końca, wszystko się robiło w domu. Także, że to faktycznie jest powrót do korzeni, tak?
Tak, wracamy do korzeni z tym, że y, ja też mam takie podejście do życia, zresztą tutaj też jak turyści przyjeżdżają, tak trochę czasem są zdziwieni, że, że do końca to nasze bacowanie, gazdowanie nie jest aż tak bardzo tradycyjne, jak sobie y, wyobrażają to ludzie. Owszem, my na tradycji bardzo się y, wspieramy, to jest podstawa, to jest baza naszego, naszej całej działalności, ale nie możemy się oszukiwać, że nie żyjemy w dzisiejszych czasach, że już te, ta wełna nie będzie miała tego znaczenia tak wielkiego, jak to było kiedyś, dlatego szukamy tych rozwiązań i tradycyjnych, oczywiście sztrykowanie, nawet i heklowanie na wełnie, tkanie, ale również jakieś takie nowe pomysły nowoczesne, tak żeby każdy poradził robić, bo wiadomo, nie każdy umie na drutach, nie każdy umie na szydełku, a okazuje się, że wełną, z wełną można zrobić wiele rzeczy po prostu na palcach, czyli na dłoniach, także nie jest to aż tak bardzo skomplikowane.
Aha. No wiadomo, świat się, że tak powiem, toczy do przodu cały czas i trzeba jak gdyby nadążać za tym i, i wykorzystywać te możliwości, które są. Ja powiem tylko tyle, że byłem tam dzisiaj u Państwa i, i tą nowoczesność też widziałem, bo Mm, stała tam taka maszynka i, i niech mi pani coś powie więcej o tej maszynce. Nie wiem, czy pani kojarzy. Taka mm, nieręczna robótka, ale widać, że to już zmechanizowane jest bardziej. Taki wałek był.
Tak, mamy tutaj u nas, tak, u nas tutaj w Centrum Pasterskim w Koniakowie, na naszej wystawie wełnie to jest tak bardzo interaktywna wystawa, dlatego ja nigdy nie mówię, że muzeum, bo nie, nie, nie to jest naszym celem, tylko to, żeby każdy mógł dotknąć, spróbować, zobaczyć. Są i stare, stare sprzęty, krymple, kołowrotki, wrzeciona, ale są również i nowoczesne, bardziej takie unowocześnione sprzęty. Nie oszukujemy się, są to sprzęty, które są sprowadzone z Nowej Zelandii, bo tam ta przeróbka wełny no, no jakoś tak od, odżywa i ma jeszcze jakieś dość duże znaczenie, także staram się też szukać tych nowoczesnych rozwiązań na takie potrzeby nasze tutaj też lokalne. To, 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 ta maszynka, o której Pan mówi, to jest ręczny, ręczna kręplarka. Używamy ją do właśnie takich tych robótek ręcznych, do przygotowania wełny, do filcowania, zwłaszcza dla dzieci. Jest to przede wszystkim i dzisiaj nie tylko, bo te kręple nasze, jak pamiętacie tam może Państwo, czy, czy też ktoś pamięta, no są dosyć takim topornym narzędziem, dosyć też i niebezpiecznym. Dzisiaj przychodzą dzieci do nas, więc dla nich też musimy dostosować narzędzia, mieć takie, które nie zrobią sobie krzywdy, a również tą wełnę będą mogły sobie przerobić. Dlatego też szukamy tych takich sprzętów też ręcznych, bo to też są manualne, to nie są maszynki elektroniczne, elektryczne, ale manualne, ale już dostosowane do potrzeb nawet i takich dwu-, trzyletnich dzieci, które chcą próbować, też mogą oczywiście sobie na tych kręplach wełnę, wełnę po prostu przygotować, rozczesać.
Mhm, mhm. Bo na tych starych to by sobie nie poradziły, a przy tej nowej maszynce, ale zadziwia mnie to, że, że to jest z Nowej Zelandii, jak pani wspomniała. Tutaj na terenie Polski nie ma szans czegoś takiego zdobyć.
Nie ma. Tej produkcji po prostu szukamy już od kilku lat producenta. Co prawda jest producent polski, który produkuje różne takie właśnie przyrządy do, do obróbki wełny, ale to są głównie maszynki, które są na eksport przygotowywane też właśnie w tym kierunku, także taki trochę, trochę obrót jest właśnie czy, czy z Anglii, czy z Nowej Zelandii. No niestety trzeba te, te sprzęty, które są tak jakby przystosowane do potrzeb nawet i dzieci, czy młodzieży, czy do edukacji. No wiadomo, że w dzisiejszych czasach nie możemy sobie pozwolić na to, żeby jakimiś ostrymi narzędziami sobie y, mogły wyrządzić jakąś krzywdę, więc staramy się po prostu i te tradycyjne pokazać, i dorośli próbują, i chłopi, i baby, i wszyscy próbują, a dla dzieci, czy, czy dla takich chłopów, co się im za bardzo nie chce, ja to tak zawsze mówię, też takie <laughs> nowocześniejsze, lekkie na korbkę też można spróbować.
I można. Ale niech mi pani powie, czyli co, w wełnę można się u was zaopatrzyć i potem tą obróbką taką domową się zająć już, jak się nauczy u was tych, tych podstawowych rzeczy, tak?
Oczywiście. Jesteśmy otwarci na takie też właśnie w ciągu nawet tych dwóch czy trzech dni, od dwóch dni, od których już robimy tutaj zajęcia. Można kupić u nas wełnę runo owcze, czyli bezpośrednio zaraz niepraną wełnę, zaraz po strzyżeniu. Można kupić i wełnę praną, i rozczesaną, czyli skręplowaną, ale mamy też takich turystów, że przychodzą, ta wełna, oczywiście pierwsze runo owcze jest najbardziej tak jakby najtańszą wełną i sobie kupują i rozczesują sami, przygotowują sobie do wypchania poduszek, do zabrania do domu, także można nie tylko sobie czy kupić, ale wykonać i, i, i sobie samemu ob-, obrobić u nas na miejscu. Jest to bezpłatnie, także można sobie tutaj przyjść i, i, i spróbować swoich sił, a przy okazji też i coś dla siebie zrobić.
Hmm. I pod fachowym okiem, bo wiadomo, turyści nie mają pojęcia, jak się to robiło u nas kiedyś i, i, i coś nowego się zaraz będą mieli okazję nauczyć, tak?
To znaczy ja panu powiem tak, ja do końca my się tutaj fachowcami też nie czujemy, bo no takie są czasy, że musimy się uczyć na nowo. Są młode dziewczyny, które tutaj pracują u nas, też się uczą, także nie oszukujemy się, że jesteśmy największymi fachowcami. Czekamy też i na te starsze tutaj panie, babcie, ciotki, żeby przyszły, może nami coś jeszcze podpowiedziały, bo to jest tak, że dzisiaj, dzisiaj już po prostu te, to pokolenie naszych mam już tego nie robiło, więc już zupełnie nie umieją nam pokazać, jak się do tego zabierać, nawet do takiego kołowrotka. Natomiast no, te babcie jeszcze gdzieś tam pamiętają, jeszcze po niektórych chałupach się jeszcze robi, więc, więc zapraszamy również i, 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 i te ciotki, i te, i te wszystkie babcie, żeby tu też przy-, przyszły zaglądać nas, a, a może nas i czegoś nauczą, bo my nie oszukujemy się, że wiemy wszystko, bo też się uczymy na nowo, a o tyle jest to trudne, że po prostu jest ta przerwa w generacjach, w tej, w tych umiejętnościach i trzeba się po prostu na nowo uczyć.
Tak, tak.
Także tutaj też jesteśmy otwarci na to, że owszem, bardzo wiele rzeczy już umiemy i na krosnach też robić i tkanie, i, i filcowanie i tak dalej, ale, ale te najbardziej tradycyjne metody, no niestety na przykład jeszcze, jeszcze nam szwankuje ta obróbka wełny na wrzecionie, na tym najprostszym narzędziu, także jeśli tam jakaś ciotka jeszcze, jeszcze pamięta, jak to się robi, to bylibyśmy bardzo wdzięczni, jakby nam przyszła i jeszcze coś pokazała.
Aha. Żeby podeszła, tak.
Tak.
Jasne. Dobrze, czyli co? Czyli w zasadzie u was można każdy etap te, tej produkcji wełny yy, przeanalizować, nauczyć się czegoś, zobaczyć, popróbować. I dla kogo jest w zasadzie, dla kogo są te dni otwarte? Bo pani mówi o turystach, ale, ale jest też to też temat dla naszych mieszkańców, żeby chcieli sobie...
Jak najbardziej, dlatego właśnie myśmy tutaj się otwarli też nie tylko na, na turystów. Wiadomo, że tego śniegu nie ma, więc żeśmy chcieli trochę też jeszcze pokazać tym turystom, że oprócz, oprócz tych wyciągów, oprócz tego śniegu jest co robić w Koniakowie, dlatego tutaj z jednej strony jak najbardziej, a z drugiej strony chcemy się też otworzyć, bo wiemy, że wiele ludzi no, coś tam wie, coś słyszało, czasami zajadą do nas, jeszcze może nie byli, nie widzieli, jak to u nas wygląda, Więc chętnie byliśmy bardzo wdzięczni, gdyby się gdzieś pojawili, pokazali, a zwłaszcza, zwłaszcza tutaj liczymy na, na, na jakieś odwiedziny właśnie tych, tych, tych naszych babci, naszych ciotek, które jeszcze coś tam pamiętają, jak z tą wełną, co się robiło, co jeszcze można zrobić. Jesteśmy otwarci tutaj właśnie, dlatego się nazywa Dni Otwarte, bo i my się otwieramy i, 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 i czekamy, że i ludzie się też otworzą.
Hmm. Czyli co, babcie z wnuczkami niech zabiorą pod rękę wnuczki i pójdą pokazać, bo pewnie w domu nie mają szansy, a mogą to zrobić właśnie u was w dni otwarte właśnie w Centrum Pasterskim, ale jest to do trzeciego stycznia, więc drodzy Państwo, jeżeli chcecie swoim wnuczkom pokazać, jak się to dawniej robiło i zachęcić ich do tego, aby wrócili do, do takich robótek ręcznych i chociażby się zapoznali z tym, jakiś tam bakcyl może ktoś połknie i i wymyśli jakieś, no kiedyś były koronki koniakowskie, potem były stringi, także tutaj z wełny może coś też nowego wymyślimy.
<laughs>
Nie mówię, że stringi, bo to by się kiepsko nosiło, podejrzewam, ale, ale
No ale mówimy, że wełna grzeje, wełna nie gryzie, wełna grzeje, także, także coś na pewno wspólnie wymyślimy.
coś się nowego może zrodzić z tych pomysłów. Pani Mario, ja Pani dziękuję bardzo za tą rozmowę i myślę, że to nie jest nasza ostatnia rozmowa. Jeżeli będzie coś w waszym centrum się działo, bardzo chętnie będziemy was gościć na antenie Radia Istebna, w zasadzie na tych internetowych rozmowach przez telefon, na Skype'a, to, to wszystko możemy, teraz technologia jest taka, że nie będziemy was odrywać od tych zajęć codziennych, a możemy sobie tak jak dzisiaj porozmawiać i zachęcić naszych słuchaczy do tego, aby się udali do Koniakowa. Ja jeszcze powiem, że to centrum jest otwarte od jedenastej do szesnastej, znaczy dni otwarte, bo centrum nie wiem jak długo jest, też tego...
Jest, jest teraz od godziny dziesiątej do siedemnastej też jest, ale takie stricte te warsztaty prowadzimy od jedenastej do szesnastej. Hmm. Ale oczywiście zawsze ktoś tam też jest, także jak ktoś przyjdzie trochę wcześniej czy trochę później, nie ma problemu, jesteśmy na miejscu.
Też mu znajdziecie zajęcie. <laughs> Dobrze.
<laughs>
Dobrze, no to dziękuję bardzo jeszcze raz za rozmowę i zachęcam wszystkich was, którzy słuchacie nas w tej chwili. Ja porobiłem kilka zdjęć dzisiaj w tym centrum, zamieszczę to na naszej stronie radiowej łącznie z tym nagraniem i będzie to jak gdyby zachęta i zaproszenie was do tego, abyście pojechali do Koniakowa, do Centrum Pasterskiego i zapoznali się z tym, jak tradycyjnie przygotowywało się kiedyś wełnę do obróbki, czy te wszystkie kręplowanie, przędzenie, zwijanie i później już jak gdyby rozwinięcie tego tematu o nowoczesniejsze sprzęty, może nie całkiem nowoczesne, bo to dalej ręczne, ale dla każdego coś dobrego. Także weźcie swoje wnuczki, babcie drogie i zabierzcie je do Koniakowa. Dziękuję, nie będę już przedłużał naszej rozmowy.
Dziękuję, zapraszamy.
Do usłyszenia w następnym wydaniu.
Dziękuję bardzo.